Zmarł brutalnie Adam Myszkowski, proboszcz w parafii pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Wielkiej Woli Paradyżu. Ciężko ranny kapłan, nieprzytomny, trafił na oddział intensywnej opieki medycznej Uniwersytetu Szpitala Klinicznego w Łodzi. Tam był operowany. Mimo interwencji lekarzy do śmierci ksiądz Adam nie odzyskał przytomności. Z nami jest prezes Częstochowskiej Akcji Katolickiej, pan doktor Artur Dąbrowski. Szczęść Boże, panie doktorze.
Szczęść Boże, pozdrawiam ojca, pozdrawiam radiosłuchaczy, bardzo serdecznie witam.
No i pytanie, czy to, ten, to brutalne pobicie ze skutkiem śmiertelnym to nie efekt nagonki, jaka od października towarzyszy w nasilonej skali wobec kapłanów, kościoła. Policja podawała niedawno, policja podawała niedawno, że od końca października do początków marca, jak obliczyłem, według danych policji było to badane sto dwadzieścia osiem dni, aż sto pięćdziesiąt dwa ataki, nazwijmy to, na kościół, w tym na kapłanów, pomniki, pisanie po murach, podpalenie kościoła. Pamiętamy, że również przecież kościół został podpalony, więc tych przestępstw jest całe multum w ostatnich trzech, czterech miesiącach, w tym śmierć kapłana.
Po tym październiku, po tym słynnym apelu, a w zasadzie można powiedzieć w wywiadzie Marty Lempart z ogólnego, ogólnopolskiego strajku kobiet z panią redaktor Beatą Lubecką, tam padło pewne ultimatum pod, pod adresem nas, katolików, że my tak naprawdę mamy jeszcze szansę, jak to powiedziała pani Lempart, mamy szansę sprzeciwić się swojemu Kościołowi. I pani Lempart mówi, że, że mamy przyłączyć się do tego buntu. To, co powiedziała pani Lubeckiej w Radio Z, powiedziała bardzo wyraźnie, że to jest już nasze ostatnie ostrzeżenie. A więc co może pójść po groźbach? Po groźbach mogą pójść czyny i te czyny poszły. Byliśmy świadkami pomazania murów, których musieliśmy, murów oczywiście świątyni, których musieliśmy bronić. I widzimy, że to wszystko idzie w tym kierunku, żeby wymazać, żeby potępić pamięć Kościoła, żeby go wypchnąć tej, z tej sfery społecznej, kulturowej, za który marksiści, a również i wyznawcy, że użyję tego słowa, tego neomarksizmu, biorą sobie te słowa do serca i, i dla nich jest to jednoznaczne. Jeżeli słyszymy to hasło skierowane do nas katolików, to jest wojna, A więc y, mamy pewien rodzaj już wojny nie tylko kulturowej, ale wojny, w której nie tylko spycha się Kościół, ale demoluje się Kościół.
No, mówimy dzisiaj o tym, że wraca neomarksizm. To są, to są e, namacalne przykłady. Neomarksizm, o którym też Jan Paweł drugi mówił, że demokracja bez wartości wcześniej czy później zamienia się w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm. Czy właśnie z takim pełzającym totalitaryzmem ze strony środowisk lewackich mamy do czynienia? Bo przypomnijmy sobie Trzecią Rzeszę, która też była państwem totalitarnym. I N S D A P to była partia narodowo-socjalistyczna, to też przypomnijmy, że to jest z lewej strony, nie z prawej. I tam stygmatyzowano różnych ludzi, odbierano im godność, próbowano odebrać godność ludzką, prawo do, do, do życia wręcz, nie tylko do szacunku. Czy dzisiaj ksiądz nie jest właśnie kimś takim w, w Polsce?
Tak, oczywiście. Jeżeli mówi nam się, że to jest wojna, a więc próbuje nam się znów, tak jak mieliśmy tę stalinowską odmianę komunizmu, to zostawiłbym na boku, ale właśnie marksista, komunista, on nie może żyć bez wroga. Jeżeli tego wroga nie ma, to on musi sobie tego wroga znaleźć i wymyśleć. Najlepszym tym chłopcem do bicia właśnie jest Kościół. Dlaczego? Dlatego, że on jest ostateczną i ostatnią ostoją w Europie, w cywilizacji, już nie mówiąc już teraz tylko i wyłącznie o kulturze, ostoją normalności. Jeżeli można było, tak jak ojciec powiedział, kpić z Żydów, zdemolować im sklep, podpalić im synagogę, to czy dziś nie mamy pewnych analogii, a osoby, które próbują się sprzeciwiać temu fak- faktowi, temu, co ma miejsce, zdemolowaniem kościoła, zdemolowaniem właśnie obrazu, wizerunków księży, a również powiedzmy sobie to, co miało ostatnio miejsce właśnie w Paradyżu z zamordowaniem kapłana, to taka osoba, która podejmuje działania, żeby tego nie było, nazywana jest przez tych ludzi szowinistą, faszystą i, i oni nas w ten sposób właśnie stygmatyzują. I widzimy, że oni chcą stworzyć tego nowego człowieka, który jest uwolniony od potrzeby autorytetu, od autentycznej religii, gdzie jest ta pełnia objawienia w katolicyzmie. No i przede wszystkim tą kolebką wiary jest rodzina i to totalne uderzenie w rodzinie, bo tam ojciec, matka widząc to, do, czego doświadcza jego dziecko, jest w stanie je ukierunkować i dąży się do tego właśnie, żeby zniszczyć, żeby tak, przepraszam za określenie, obrzydzić, zohydzić bycie kapłanem, żeby ci młodzi ludzie nie szli w kapłaństwo, które dzisiaj w przekazie lewicowym jest utożsamiane tylko i wyłącznie z pedofilią, podejrzeniem, byciem złym człowiekiem.
Panie doktorze, o sądach jeszcze może dwa słowa, dlatego że no i w Częstochowie jest kazus Gdyby pan doktor zechciał też o nim opowiedzieć. On jest związany z pielgrzymką podwórkowych kółek różańcowych dzieci na Jasną Górę. Pamiętamy, jak wówczas środowiska L G B T, no akurat wtedy do tych dzieci zorganizowały marsz na Jasną Górę, zostały powstrzymane pod Jasną Górą. No ale sam taki pomysł, żeby wówczas manifestować to, co manifestowali, no, no, no już był jak, jakimś takim no, zmyślnym planem, bo trudno tutaj powiedzieć, że, że, że to nie jest przemyślana strategia, jeżeli takie rzeczy się w określonym czasie i miejscu i wobec dzieci stosuje. Ale też pamiętamy wyrok sądu niedawno w Płocku, że sześć kolorów, które są symbolem ruchu L G B T, te sześć barw, symbol L G B T, on został wpisany w aureolę Matki Bożej, która Matka Boża jest absolutnym zaprzeczeniem tego wszystkiego, co ideologia L G B T ze sobą niesie. Te wlepki, naklejki były rozprowadzane na koszach na śmieci, na przenośnych toaletach. No a sąd powiedział, że to nie obraża.
Tak, ale ja powiem właśnie o tych powiązaniach, konotacjach, prawda, kto orzekał i z kim ten orzekający, czy ta orzekająca jest po prostu związana z aktywistą L G B T, prawda, więc ta pani nie miała w mojej opinii prawa do tego, żeby jeszcze w takiej sprawie orzekać. A my właśnie, patrząc na tą rzeczywistość, widzimy, że trzydziestego listopada właśnie ubiegłego roku ta prokuratura rejonowa w Częstochowie skierowała do sądu rejonowego w Częstochowie właśnie akt oskarżenia przeciwko jednemu z lewicowych aktywistów L G B T. Nawiasem mówiąc, to też jest bardzo ważne, przedstawicielem, działaczem partii Razem, pan Michał G. ze względu na RODO. I to on właśnie podczas, między innymi on, ale on najbardziej podczas tak zwanego tego drugiego Marszu Równości w Częstochowie, gdzie miasto, yy, proszę ojca, wydało zgodę i proszę zwrócić uwagę, ja jeden fakt bym chciał powiedzieć. Kiedyś neokatechumenat prosił o to, żeby zrobić w przestrzeni yy, od Jasnej Góry powiedzmy kilometra yy, ewangelizacji. Miasto odmówiło, dając decyzję odmowną, ponieważ przekazują w treściach yy, ewangelizacyjnych sprawy intymne, tak było w odpowiedzi tego pisma odmownego, i czynią hałas, po czym przez całą Częstochowę przejeżdża palastra tych ludzi, łamiąc przepisy ruchu drogowego, niosąc ze sobą ikonę i oni w ogóle zmierzali w kierunku Jasnej Góry, gdzie są podwórkowe kółka różańcowe, dzieci, dla których wiara i, i bycie z Maryją jest kwestią bardzo istotną i bardzo ważną. Stąd nasze skierowanie aktu Po prostu nasze skierowanie pisma do prokuratury o obrazę uczuć religijnych. Mamy obowiązujące prawo w Polsce, które gwarantuje ochronę uczuć religijnych nie tylko katolików i państwo polskie mówi, no ten paragraf sobie tak nie funkcjonuje, czyli można robić co się chce. I nawiązałbym do tej myśli, o której powiedział ojciec. To jest, czy to nie przypomina czasów lat trzydziestych dwudziestego wieku w Niemczech, że jest prawo dla niektórych i tych ludzi nie tykamy, ale jest poszczególna grupa, i, i których trzeba dotknąć. I jesteśmy świadkami tego, że skoro wszyscy względem prawa mamy być równi, to dlaczego nas w jakimś sensie się dyskryminuje? I dlaczego jakiś dyktat mniejszości narzucany jest po prostu w społeczeństwie demokratycznym większości?
Niedawno Unia Europejska uchwaliła rezolucję w parlamencie o Unii jako strefie wolnej dla osób L G B T. Tymczasem grupą najbardziej prześladowaną dzisiaj, łącznie z zabijaniem, z zabijaniem kapłanów jest Kościół katolicki i sami katolicy, ci wierzący, bo ci czekoladopodobni to już nie.
Tak. I musimy zawalczyć o, o sprawy Boże, z którymi już coraz więcej ludzi z lewej strony się totalnie nie liczy. Traktują nas jako przysłowiowe piąte koło u wozu i, i my, jeszcze raz powtarzam, musimy się zaangażować. Nie, nie pozwolimy na to, żeby dochodziło do aktów wandalizmu, kiedy zabija się kapłana, kiedy podpala się kościół, kiedy dewastuje się kościół i jeszcze media utwierdzają to, że rzeczywiście tak się należy i te media lewicowe, jak na przykład Tygodnik Powszechny, będą utwierdzać, że to jest właściwa droga, bo my powinniśmy tych ludzi rozumieć. Tylko że czy ci ludzie chcą zrozumieć nas, chrześcijan, katolików? Obawiam się, że tu jest właśnie ten problem.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, panie doktorze.
Bardzo proszę.